Granny, bo muszę wam się przyznać, nigdy nie grałem. Ale dzisiaj postaramy się przejść Granny, że nam się uda razem. Oby nam się udało. Włączam kamerkę, żeby nie było. Patrzcie, tu mogę zamknąć. Dobra. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Musiałem obrócić tylko kamerkę na mnie. Jak moja nowa fryzura? Jak wam się podoba, to napiszcie na dole w komentarzach. Już ostatnio rozkminiłem, jak się je robi, widzowie, więc możecie wbijać. Też. Tak, oczywiście też z tej strony wiem, wyglądam trochę jak palion, ale takie po prostu włosy były u fryzjera, więc takie sobie wybrałem. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Tak, gramy sobie. O, w jakimś pokoju się budzimy. Spróbujmy może, widzowie, zobaczmy w szafkach. Okej. Jak widzimy, trochę za szybko się rusza to. Przesuńmy kamerkę trochę. Albo to przesuńmy. To przesuńmy. Dobra, no dobra, niech tak będzie. Dobra, tu coś pisze. Wyjdź z domu. Masz na to. A tu coś pisze. Sało też jak całe. Masz na to 5 dni. No dobra, dobra. Dobra, możemy wyjść. Oczywiście. Tylko... No dobra, nie musimy widzieć, tak. Tylko żeby tam Granny nas nie spotkała. To znaczy, żebyśmy jej nie spotkali, bo to będzie trochę przypał. Zobaczmy, co tutaj jest. Tu chyba jest jakiś... To jest toaleta chyba. O, i tu coś mamy. Jakiś puzzle. Dobra, weźmy go, bo może się przyda, ale tego nigdy nie wiadomo. Dobra, zobaczmy. Dobra. Dobra. Schodzimy. Kurde, żebyśmy nic nie zrzucili. Już mamy przypał. Dobra.
Oby to nie tu hałasowało, bo to wtedy będzie bardzo duża lipa. Zobaczmy, co jest może w tym. Nic. O nie, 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 nie. Granny przyszła. O nie, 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 nie. Mnie nie zabijesz. Sie, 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 sie. Uciekaj! No! Szybciej! Uciekaj, Michał, no. O, mamy książkę jakąś. I znowu kolejny puzzle. Do piwnicy zejdźmy, bo tu jest chyba piwnica. Tak, tu jest piwnica. O, tu jest... Ej, tu jest chyba ramka. I widzę, że mamy jakiś pierwszy przedmiot, którego nie... Ja to gram pierwszy, ale nie widziałem jeszcze. Oglądałem w to, jak jakiś youtuber w to grał, ale sam, żeby w to zagrać, to nigdy. Także gram w to pierwszy raz, widzowie, więc nie przejmujcie się, jak będę tak lamił. Dobra, widać, że... Dobra, naciśnijmy sobie to. Ciekawe, do czego to... O nie, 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 nie. Schowajmy się tu. Oj, widzę, że tu coś jest. Co to jest? Aha, jakiś pilocik po prostu. Zobacz. Ej, to podejrzanie trochę, widzowie, wygląda. O, i tu są drzwi. Dobra, zamknij. Zamknijmy je, żeby nie było przypisu. Już większego niż jest teraz. No więc, jak się... Dobra, możemy nacisnąć. Dobra. Oby, oby, oby. No odsuń się! Odsuń się. O, widzę, że tu mamy lufę jakąś. Wiecie co? Dobrze, że trafiliśmy młotek, bo może to nie jest jedyne przejście. Bo to może być... O kurde, babcia tu może teraz przyjść. Oby tak się nie stało. Bo wtedy będzie bardzo grubo. Ciekawe, czy ona może w ogóle się schylać. Zobaczmy, może tu może się schylać. O, jest, jest tu ona. Ona pewnie sama zrobiła. A to przejście.
Dobrze, że przynajmniej nie zabiła, tak jak prawie wcześniej. Dobra. Dobra, nie ma jej. Na drugim monitorze też jej nie ma. Ej, tu coś może być. Tak coś czuję. Ja tu? Nie, tu się schować nie możemy. Ej, tu? Coś tu jest. Kruk jakiś. O, widzę, że mamy jakiś klucz. To chociaż nie jakaś lufa do pistoletu. Czy co to? Nie znam się na pistoletach. A tu można wejść. Chyba, bo nie ma, widzę, że nie ma takich kłódek żadnych. What the hell? Ja widzę, że tu duży problem będzie. A tu coś jest. Zobaczmy. Tam mięso jest jakieś, jakaś poduszka, czy co to tam jest. Zobaczmy, tu jakiś tunel jest. Żebyście... Dobra, może tu coś będzie prowadziło. Widać, że na razie prowadzi... Ej. Tu nic nie ma, ale tu coś jest, a nie ma tu żadnej drabiny, żeby się tu wspiąć. Ej, zobaczmy. Ej, może babcia tu przyjdzie i wleci do tej dziury, ale przypał będzie, bo wtedy będzie mogła tu nas zabić, ale... A tego chyba nie chcemy bardzo. Dobra, ej. Minęło już 8 minut filmu, a my jeszcze nic takiego nie zdobyliśmy, widzowie. Takie, myślę, że 11 minut wystarczy filmiku. To jeszcze 3 takie minutki. Raczej na takie zdobycie jakichś wartościowych bardziej rzeczy. Na przykład tego klucza, co tam był. Zobaczmy. Dobra. Kurde, zleciało. Babcia tu przyjdzie. Ej. Ej, tutaj się możemy schować. Czemu my o tym wcześniej nie pomyśleliśmy, widzowie? Dobra.
Dobra. Zobaczmy, może już weszła. Ej, a tu coś prowadzi. My tu byliśmy? O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Kurde, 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 z takimi lagami. No nie, no, dostaliśmy. Widzowie, będziemy chyba kończyć ten odcinek. Więc do widzenia, no i cześć.